Dzień dobry, witamy w Bibliotece Centralnej w oddziale dla dzieci i zapraszamy do wakacyjnego literackiego fleszu. Dziś polecamy książkę Clementine Beauvais Pasztety do boju. To historia trzech dziewczyn, które przez swoich kolegów zostały wybrane na Facebooku najgorszymi pasztetami w szkole. Dziewczyny nie poddają się hejterskim komentarzom, ale poznają się dzięki tej, temu plebiscytowi i okazuje się, że każda z nich ma pewien cel, który chce zrealizować w Pałacu Prezydenckim w Paryżu. Dlatego dziewczyny siadają na rowery i wyruszają w wycieczkę do stolicy. Po drodze, żeby zdobyć pieniądze na wyprawę, sprzedają właśnie paszteciki. Jest to powieść o przyjaźni i akceptacji siebie. Polecamy.